Spotykamy się dzisiaj we Wrocławiu, żeby wręczyć już 12. tytuł dilera roku sieci DAF Trucks Polska. Tym razem zaszczyt ten przypadł oddziałowi SA Trucks Polska z Godzieszowa. W tym plebiscycie nagradzamy dealerów, którzy oferują naszym klientom najwyższą jakość usług. Mierzymy współczynniki zorientowane przede wszystkim na jakość obsługi, czas reakcji, dostępność części zamiennych, czyli wszystko to, co klienci doświadczają w codziennej pracy z dealerem. Nie ma możliwości zdobyć tej głównej nagrody, gdy cały zespół przez cały rok ciężko na nią nie pracuje.
Czuję dumę z zespołu, który reprezentuję w jakiś tam sposób. Wielki szacunek dla pracowników, mnóstwa pracowników, którzy mnóstwo pracy wykonali, żeby zdobyć tytuł Dilera Roku 2023. To jest ciągła, nieustanna i mozolna praca. To nie jest praca związana z tym, tak jak powiedziałem wcześniej, po to tylko, żeby zdobyć tytuł dealera. To jest praca bezpośrednio z klientem, blisko klienta. Ciągła walka o to, żeby ten nasz klient był zadowolony. To jest tylko tyle.
To był dobry rok dla naszej marki. Kontynuowaliśmy sprzedaż nowej generacji DAF, XF, XG, XG+. Padły rekordy, jeśli chodzi o sprzedaż kontraktów REM, z czego jesteśmy bardzo dumni. Jak również padły rekordy, jeśli chodzi o sprzedaż pojazdów objętych naszym rodzimym leasingiem.